Nowa Insignia, zapraszamy na jazdę testową. Przejedziemy się nową Insignią z silnikiem dwulitrowym 163 konie z automatyczną skrzynią biegów. Wszystkie funkcje są wyświetlane bezpośrednio na panelu przed oczami kierowcy.
Skręć w prawo.
Do dyspozycji dostaliśmy również nowe jednostki. Na szczególną uwagę zasługują jednostki benzynowe
Zjedź z ronda na czwartym zjeździe.
1.6 turbo 170 koni. Jest to jednostka zasilana bezpośrednim wtryskiem, nosi oznaczenie sidi. Insignia po faceliftingu. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Nowe materiały na desce rozdzielczej, nowy design deski rozdzielczej, bardziej czytelny, mniej przycisków, mniej czasu na zastanawianie się. Szczególną uwagę zasługuje tapicerka, nazywana 3D, odporna na wycieranie oraz na zabrudzenia. Dzisiejsze smartfony potrzebują dużo energii, a szczególnie jak się bawią nimi dzieci. Zadbaliśmy i o to. Gniazdko 230 V zapewni nam ładowanie telefonu podczas podróży. Jedną z ciekawych i niedrogich opcji jest żaluzja. Możemy opuścić. Do dyspozycji otrzymujemy również pełną regulację fotela kierowcy wraz z pamięcią. Elektrycznie regulowane podgrzewane lusterka, ale również jest składana. Za zarządzanie całym samochodem odpowiada system IntelliLink, który jest umieszczony na 8-calowym wyświetlaczu, połączonym z 4-calowym wyświetlaczem między zegarami. Dodatkowo za obsługę wyświetlacza odpowiada touchpad, który jest umieszczony w wygodnym miejscu obok dźwigni zmiany biegów.
A trasa została skalkulowana.
Opcje trasy są wyświetlane na dużym wyświetlaczu 8-calowym. Funkcja nawigowania pojawia się na 4-calowym wyświetlaczu przed kierowcą. Opowiedziałem Wam pokrótce o tym systemie. Jest on bardzo rozbudowany, ale o tym przygotujemy konkretny i następny panel.